Cześć, dzień dobry, witam Was. Z tej strony Justyna na Instagramie i na YouTubie Pani od Tarota. Cieszę się bardzo, że spotykamy się na kolejnym filmie na tym kanale. Tym razem jest to prognoza na marzec 2024 roku dla wszystkich znaków zodiaku. Kochani, pamiętajcie, to są prognozy ogólne, więc weźcie z nich to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie to, co z Wami zupełnie nie rezonuje. Tradycyjnie prognozę będziemy robić dwoma taliami. Pierwszą sprawdzimy energetykę ogólną, czyli takie zdarzenia, które pracują gdzieś w tle, jakieś potencjały energetyczne na ten miesiąc, a drugą talią sprawdzimy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania dla poszczególnych znaków zodiaku. Gdyby wołała Was prognoza indywidualna albo gdybyście mieli jakiekolwiek pytania do moich kart, to zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową www.paniodtarota.pl. Tam można bezpośrednio zamawiać poszczególne rozkłady i usługi. Tymczasem zapraszam Was już na prognozę dla poszczególnych znaków zodiaku. Dobrze, kochani, to spójrzmy, co dla naszych astrologicznych strzelców na marzec. Dobrze, kochani, to spójrzmy na karty w tej ogólnej energetyce i pamiętajcie proszę, jeden rozkład tarota nie zmieni Waszego życia, ale Wy z jego pomocą możecie. Rydwan, szóstka kielichów, siódemka mieczy, siódemka monet. Marzec może się dla strzelców zaczynać bardzo intensywnie, z przytupem. Tutaj możecie mieć dużo energii do działania, natomiast mam takie poczucie, że ta energia, ten pęd może wyhamowywać wraz z upływem miesiąca po to, żeby pod koniec marca zupełnie się zatrzymać. Tutaj mogą być jakieś przestoje i przeczekania. Ponadto w tym rozkładzie mamy aż 3 siódemki, co w numerologii może wnosić, że strzelce w marcu będą przechodziły przez jakiś test, będą potrzebowały pokonać różnego rodzaju przeszkody i niedogodności, żeby ostatecznie móc osiągnąć cel.
I w pierwszym tygodniu marca mamy kartę rydwanu. Ten rydwan może wnosić, że tutaj kwestie związane z przemieszczaniem się będą dla strzelców szczególnie istotne. Być może to Wy będziecie gdzieś wyjeżdżać, być może Wasze dzieciaki będą wyjeżdżać na wycieczkę. Może będziecie kupować jakieś bilety albo właśnie planować wyjazdy, przejazdy, pobyty w miejscach, w których już kiedyś byliście i które znacie z przeszłości. Natomiast w takim wypadku warto się upewnić, że to miejsce faktycznie jest takie, jak było i że nie zaszły tam żadne zmiany. Ponadto mogą też wybijać kwestie związane z pojazdem, być może odezwą się jakieś stare usterki. I Ty sam, drogi strzelcu, możesz mieć bardzo dużo werwy na początku marca, może Cię rozpierać energia, możesz chcieć wracać do jakichś swoich starych planów i przedsięwzięć, natomiast warto się upewnić, czy ten plan jest optymalny, czy nie jest przekombinowany i być może czy dalej z Tobą rezonuje. Ten rydwan na początku miesiąca może też wnosić tornado spraw do załatwienia. Tu możecie mieć po prostu dużo rzeczy na Waszej to-do liście. Mogą też do Was wracać jakieś stare sprawy z przeszłości. I już w drugim tygodniu ta energia troszeczkę tutaj właśnie wyhamowuje. Tutaj może być bardziej refleksyjnie, może być bardziej sentymentalnie. Być może też w podróży spotkacie jakieś osoby, której kiedyś znaliście, kogoś, kto Wam w jakiś sposób zniknął z horyzontu. W tym drugim tygodniu takie osoby też mogą do Was wracać, natomiast każdorazowo upewniajcie się, z jakimi intencjami wracają do Waszego życia, szczególnie gdyby takie osoby przy okazji składały Wam jakieś w cudzysłowie propozycje biznesowe, propozycje zainwestowania w coś, czy wzięcia udziału w jakichś przedsięwzięciach, bo tutaj nie wszystko może być wyjawione. Mogą też właśnie wracać do Was jakieś sprawy, być może niezałatwione sprawy z przeszłości, natomiast znowu pod kątem komunikacyjnym warto upewniać się, czy faktycznie dana sprawa jest na takim etapie i jest osadzona w takim samym kontekście, w jakim jakiś czas temu została zostawiona. Tutaj też warto zwracać większą uwagę na Wasze dzieciaki. Całościowo ten drugi tydzień marca może być dla strzelców taką podróżą sentymentalną, podróżą pełną wspomnień. Natomiast upewniaj się, drogi strzelcu, że Ty w swoim krajobrazie wewnętrznym faktycznie pamiętasz rzeczy w taki sposób, jak było, a nie opierasz się na jakichś swoich wyobrażeniach, bo te wyobrażenia mogą być trochę przekłamane. Być może funkcjonujesz też wewnętrznie według jakiegoś wzorca. Warto sprawdzać, bo trzeci tydzień wnosi nam taką energię pewnych półprawd, fałszy, przekłamań. Tutaj też szczególnie w komunikacji z innymi, czy to osobistej, czy zawodowej, warto zwracać uwagę na to, co wybrzmiewa między wierszami. Jeżeli macie poczucie, że o coś powinniście dopytać, to dopytajcie, posłuchajcie swojej intuicji. Ponadto przy różnego rodzaju planach i przedsięwzięciach warto właśnie sprawdzać, czy nie przekombinowaliście. Na przykładzie podróży może to oznaczać, że być może z punktu A do punktu B da się dojechać łatwiej niż trzema przesiadkami i łodzią przez Wisłę.
I to się może, kochani, różnie manifestować, bo czasami to przekombinowanie będzie polegało na tym, że jakieś działanie rozplanujecie na 5 etapów, kiedy da się to zrobić w 3. Więc sprawdzajcie w tym trzecim tygodniu, czy wybieracie najprostszą drogę do celu. Ponadto warto też sprawdzać właśnie, z jakimi intencjami ludzie przychodzą do Waszego życia, bo tutaj nie wszystko może być wyjawione. Sprawdzajcie też, komu powierzacie swoje sekrety i tajemnice, łącznie z jakimiś ploteczkami w środowisku zawodowym, bo w tej siódemce mieczy czasami ktoś wykorzystuje jakieś informacje, które zostały mu powierzone w nie do końca fajny sposób, więc jeżeli będziecie o kimś rozmawiać na kawie w kuchni, to upewnijcie się, że nikt niepowołany się temu nie przysłuchuje. Warto też uważać na wszelkie hasła i dane do bankowości internetowej, żeby tutaj nic takiego nie wyciekło. I pod koniec marca mamy siódemkę monet. Tutaj może być spokojniej, tutaj może być taki moment przestoju. Ta energia z rydwanu już gdzieś nam się wytraciła i gdyby strzelce na przykład czekały na jakieś decyzje, na jakieś informacje zwrotne, one z końcem marca mogą jeszcze nie nadchodzić. To może być taki moment wyciszenia, być może jakiejś ciszy przed burzą. Natomiast karty polecają, żeby nie tracić tutaj cierpliwości i wytrwale pielęgnować te rzeczy, na których Wam zależy, po to, żeby one za jakiś czas mogły wydać plon. Więc tutaj, drogi strzelcu, podlewaj cierpliwie te działania, na których Ci zależy i wykazuj się cierpliwością. To jest dobry moment na sianie ziarna, z którego w późniejszym okresie coś będzie mogło wyrosnąć. Tak te karty dla Was, kochani, wyglądają. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to karty mi tutaj nie definiują partnerów czy partnerek. Pojawia się raczej taki scenariusz, że być może jakieś osoby z Waszej przeszłości, być może ktoś, z kim już kiedyś byliście w relacji, albo ktoś, kogo znacie, może się pojawić, być może w kontekście podróży, natomiast warto sprawdzać, z jakimi intencjami ta osoba przychodzi do Waszego życia, bo tutaj nie wszystko może być wyjawione. I jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to mam takie poczucie, że pierwsza połowa marca może wnosić przyspieszenie w takich sprawach, które zostały już jakiś czas temu zainicjowane. Takie sprawy mogą wracać na tapetę, mogą wracać do gry. Natomiast o tyle, o ile marzec, ta pierwsza połowa marca może wnosić właśnie intensyfikację tych spraw, to potem jakby te kwestie zawodowe ulegają pewnemu zawieszeniu. Warto się też przyglądać, jeżeli będziecie na rozmowach rekrutacyjnych, temu, co wybrzmiewa między wierszami, korzystać z intuicji i dopytywać. Natomiast marzec nie wnosi mi tutaj konkretnych propozycji umownych, a wręcz pod koniec marca coś się jeszcze tutaj może przeciągać i przedłużać. I spójrzmy, kochani, na relacje.
Ósemka monet, as mieczy, siła. Patrząc na te karty w relacjach dla strzelców, mam takie poczucie, że marzec to może być miesiąc pracy nad tymi relacjami, jakichś rozmów, które jeżeli zostaną przez Was dobrze przeprowadzone, to mogą te Wasze relacje umocnić. I tutaj, kochani, niezależnie od tego, czy to będą relacje partnerskie, przyjacielskie czy rodzinne. W ramach tych rozmów możecie chcieć rozmawiać o tym, jak Wasze zachowania wpływają na drugą stronę, bądź o tym, jak zachowania drugiej strony wpływają na Was. Natomiast karty całościowo polecają, żeby to były rozmowy w zgodzie z Wami, żeby to były rozmowy szczere i oparte na faktach i żeby w tych rozmowach unikać półprawd, przemilczeń i opierania się właśnie na interpretacjach. I spójrzmy, kochani, na te karty jeszcze pojedynczo. I mam poczucie, że dla części osób ta pierwsza połowa miesiąca w relacjach też może upływać pod kątem rozmów dotyczących obszaru zawodowego, być może dotyczących pracy, być może dotyczących jakichś nowych umów w pracy. Takie tematy mogą się wybijać na pierwszy plan, czy to u samych strzelców, czy być może u osób, z którymi będziecie po prostu rozmawiać. Ponadto być może dla części osób też ten początek marca wniesie mniej przestrzeni na same relacje, bo będziecie na przykład robić w pracy nadgodziny i siłą rzeczy będziecie mieli mniej czasu na spotkania towarzyskie. Natomiast ta ósemka monet może też wnosić taką potrzebę przyjrzenia się swoim relacjom, przeanalizowania ich, ale tutaj karty przestrzegają przed przekroczeniem takiej dosyć cienkiej granicy między właśnie jakąś analizą, a taką dochodzeniówką, potrzebą kontroli, pewną inkwizycyjnością i odcinaniem śruby. I karty też nie polecają tego, żeby na fali takiej refleksji popaść w zbyt łatwe odcinanie pewnych relacji. Karty raczej polecałyby postawienie na rozmowę, na szczerą rozmowę, na rozmowę zgodną z Wami, z Waszymi uczuciami, emocjami, odczuciami, ale mimo wszystko rozmowę opartą na faktach. Mam poczucie, że w ramach takiej rozmowy, jeżeli ona zostanie dobrze przeprowadzona, jeżeli uwzględnicie obie strony tej dyskusji, to te relacje mogą na koniec miesiąca ulegać wzmocnieniu. Ponadto być może dla części osób ta środkowa część miesiąca też wniesie tutaj jakieś kwestie związane z umowami, z zabiegami, z kwestiami administracyjnymi, które też mogą jakoś w tych Waszych rozmowach wybijać. I pod koniec miesiąca mamy kartę siły i to może wnosić, że po tych rozmowach Wasze relacje będą mocniejsze, będzie w nich więcej zaufania, będziecie bardziej w kontakcie i być może same strzelce też będą się poklepywać po ramieniu za to, że po pierwsze odważyły się na daną rozmowę, po drugie, że dobrze ją przeprowadziły i po trzecie, że być może ta rozmowa wcale nie była taka straszna, jak strzelce się spodziewały, a dzięki niej zyskały jakieś nowe doświadczenia.
I też karty polecają, szczególnie w drugiej części miesiąca, żeby strzelce tutaj nie robiły nic przeciwko sobie, żeby postępowały w zgodzie ze sobą, opierając się na już zdobytym doświadczeniu życiowym. Być może też dla części osób będzie wybijała pod koniec miesiąca jakaś kobieta w Waszym otoczeniu, taka kobieta mocno doświadczona, być może spod znaku lwa, być może ktoś taki też będzie Was tutaj, kochani, inspirował. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to karty mi tutaj nie definiują partnerów, podpowiadają natomiast, że te strzelce, które szukają partnerki, mogą poznawać taką osobę pod koniec miesiąca, być może w ramach właśnie załatwiania jakichś kwestii umownych przy sprawach zawodowych bądź administracyjnych, bądź związanych z pieniędzmi. To może być kobieta spod znaku lwa. Ta kobieta nie musi być starsza od Was, natomiast może ją cechować już bardzo duże doświadczenie życiowe. Ktoś taki tutaj do relacji jest, kochani, dla Was zarysowany. I spójrzmy na pracę. Królowa mieczy, król mieczy, królowa kielichów. Drogi strzelcu, karty proszą o to, abyś szczególnie w pierwszej połowie marca bardzo starannie wykonywał swoje obowiązki, abyś oddawał umówione rzeczy na termin i w wysokiej jakości, ponieważ tutaj mamy bardzo wysoki potencjał w energetyce na to, że w Twoim miejscu pracy pojawią się jakieś kontrole, że ktoś będzie chciał Cię rozliczać, że ktoś będzie Ci patrzył na ręce. Tutaj dosłownie możesz mieć wrażenie, że Twój szef, czy Twoja szefowa, Twoi klienci, kontrahenci wstali lewą nogą i się czepiają. Więc też radą od kart jest to, żeby się tutaj nie podkładać i wykonywać swoją pracę w najlepszy możliwy sposób. Ponadto szczególnie w tej pierwszej połowie marca warto stawiać na konkret. Ten konkret będzie w cenie, bo tutaj zarówno Królowa Mieczy, jak i Król Mieczy to są osoby bardzo mocno nakierowane na dane, na fakty, na analizę, więc tutaj jeżeli będziesz się z kimś komunikować, to zadbaj o to, żeby komunikować się w oparciu o fakty, żeby unikać półprawd, fałszy i przemilczeń. Tutaj też żadne piękne słówka nie pomogą. Warto więc opierać się na faktach. Ponadto, gdybyście mieli mieć właśnie jakieś negocjacje w tym czasie, czy spotkania na szczycie, czy konsultacje eksperckie, też warto przygotować się do nich w sposób merytoryczny. Też gdybyście mieli, kochani, mieć w tym miejscu pracy jakieś kontrole, czy to z urzędu, czy być może kontrole wewnętrzne, to po pierwsze warto się właśnie przygotowywać w oparciu o fakty, a po drugie możecie chcieć skorzystać z jakichś konsultacji eksperckich. Możecie chcieć dowiedzieć się od kogoś, kto albo zajmuje się tym zawodowo, jak przejść przez takie kontrole, albo możecie się konsultować wewnątrz waszej własnej firmy, wewnątrz jednostki, w której pracujecie, z kimś, kto już przez takie kontrole przeszedł, po to, żeby uzyskać tutaj jakieś prowadzenie i móc sobie opracować strategię na wypadek takich kontroli. Tutaj w środkowej części miesiąca też możecie mieć jakieś spotkania na szczycie, być może z waszym przełożonym.
I też karty tutaj przy tych rozmowach polecają poza przygotowaniem się pod takim kątem merytorycznym dojrzałość emocjonalną, pamiętanie o tym, że druga strona ma swoją rację i Wy macie swoją rację i to jest ok. A jednocześnie też ta królowa kielichów prosi o dojrzałość emocjonalną w tym miejscu pracy, o empatię dla siebie i dla innych, o zadbanie o emocje swoje i innych. Natomiast całościowo mam takie poczucie, że poza tym, że ta pierwsza połowa marca może być dla strzelców zawodowo dosyć napięciowa ze względu na ten klimat rozliczeń, to w ogóle marzec może też obfitować w różnego rodzaju konflikty zawodowe i tutaj możecie mieć dużo osób, które będą od Was czegoś chciały. Gdyby było tak, że ktoś w jakiś sposób przekracza Wasze granice, czy narusza Wasze granice, to pamiętajcie, że macie prawo powiedzieć nie, macie prawo o siebie zadbać i wtedy też zastosować tą empatię w stosunku do siebie. Tak, kochani, dla Was wyglądają te karty na marzec i tak jak powiedziałam, starajcie się nie podkładać i maksymalnie poprawnie wykonywać swoją pracę, żeby nie można się było do Was przyczepić. I spójrzmy na finanse. Czwórka monet, trójka monet, as buław. Patrząc na te karty w finansach, mam poczucie, że na początku marca strzelce mogą doświadczać w finansach jakiegoś poczucia przyblokowania, przestoju. Być może też, kochani, niechętnie będziecie podchodzić do wydawania kasy, bo ta karta też wnosi takie kurczowe przytulanie, trzymanie pieniążka, niechęć do rozstawania się z tym pieniążkiem, więc z jednej strony możecie mieć takie postanowienie, że będziecie oszczędzać, a z drugiej strony możecie mieć takie poczucie, że ta energia nie płynie. Natomiast przy czwórce monet i przepływie energetycznym to są działania sprzężone. Jeżeli Wy wstrzymujecie przepływ energii poprzez kurczowe trzymanie tego pieniążka, to ta energia siłą rzeczy też tutaj nie będzie płynąć. Więc możecie się, kochani, przyjrzeć też temu, jak Wy do pieniędzy podchodzicie, bo w takim negatywie ta czwórka monet może wnosić jakieś nadmiarowe przywiązanie do tych kwestii związanych z materią i to takie przywiązanie, które nie zawsze będzie wynikało z danej sytuacji materialnej. Więc, kochani, sprawdzajcie. Natomiast w środkowej części miesiąca mam poczucie, że pojawią się dla Was jakieś propozycje, czy to poszerzania kompetencji zawodowych, które być może w długofalowej perspektywie przełożą się na większe środki finansowe, czy być może w ogóle propozycje współprac przy jakichś projektach grupowych, przy jakichś działaniach zespołowych, które być może strzelcy tutaj będą podejmować. I to się, kochani, różnie może manifestować. Być może ktoś z Was dołączy do jakiejś ekipy remontowej, być może ktoś z Was dołączy do projektu grupowego, w którym będzie dostarczał daną część danej usługi. Natomiast to, co jest ważne przy trójce monet, to to, żeby w ramach tej grupy dobrze uzgodnić cel, dobrze uzgodnić warunki, na jakich współpracujemy, co należy do moich obowiązków, a co do Twoich i dopiero potem przystępować do działania. Natomiast ważne jest to, żeby pamiętać, że to działanie będzie mogło wydać plon, jeżeli będzie kontynuowane w sposób systematyczny i wytrwały, bo tutaj jest dopiero początek tego działania i żeby ono mogło się realizować i faktycznie zasilać Wasz portfel, to potrzebna będzie tutaj konsekwencja i wytrwałość. I też ta cierpliwość, o której mówiłam w rozkładzie ogólnym. Tak te karty dla Was wyglądają i spójrzmy na wyzwania. Cesarz, piątka kielichów, czwórka buław. W wyzwaniach mamy też scenariusz jeszcze z tej energetyki ogólnej, o którym nie powiedziałam. Natomiast drogi Strzelcu, gdybyś chciał kupować samochód bądź pojazd w marcu, to upewniaj się, że pochodzi z legalnego źródła. I tutaj w wyzwaniach mamy też dwie czwórki, które mówią o jakiejś strukturze, skorupie, skostnieniu, więc sprawdzajcie ze sobą być może, czy wszystkie Wasze schematy działań, przekonania, sposoby, strategie są dla Was wspierające, czy być może już się trochę zestarzały i właśnie tworzą taki już przyciasny pancerzyk, który Wam na dłuższą metę nie służy. Karty też nie polecają tutaj nadmiarowej kontroli, bo ona może prowadzić do jakichś rozczarowań. Natomiast mam takie poczucie, że dla części osób może też się okazać taki scenariusz, że tutaj jakiś mężczyzna z Waszego najbliższego otoczenia, tata, ale też mąż, partner, być może dla kogoś szef, przyprawi Was o jakieś poczucie rozczarowania. I to się różnie, kochani, może materializować. Być może w ramach tych rozmów ta osoba powie coś, co będzie dla Was przykre. Być może szef w ramach rozliczeń rzuci Wam jakiś nieprzyjemny tekst. Być może usłyszycie też jakieś informacje zwrotne, które nie będą tutaj przyjemne. Coś takiego może się zmaterializować. I bo w wyzwaniach mamy tą piątkę kielichów. To jest karta procesowania jakiegoś żalu, jakiegoś bólu, jakiejś straty. Natomiast ta piątka kielichów prosi o to, żeby dać sobie miejsce na przeżycie tych emocji, ale nie pogrążać się jakoś nadmiarowo w cierpieniu. Po prostu przeprocesować te emocje, a potem iść dalej też z taką myślą, że nawet jeżeli w danym obszarze doświadczyliśmy porażki, to mamy jeszcze inne obszary życia, w których sprawy toczą się lepiej.
Ponadto tutaj też jest możliwy taki scenariusz dla tych strzelców, które są w cudzysłowie na swoim, że to bycie na swoim, bycie swoim własnym szefem też może być dla Was jakoś w tym miesiącu trudniejsze. Może to być jakoś dla Was, kochani, rozczarowujące i wiązać się z jakimś poczuciem braku stabilizacji. I w ogóle też ten brak stabilizacji jest w wyzwaniach, być może po prostu będziecie mieli trochę podkopane poczucie bezpieczeństwa po tej sytuacji, którą będziecie w piątce kielichów przeżywać. I jeżeli, drogi strzelcu, będziesz chciał się podzielić w komentarzu tym, co to dla Ciebie było, to będę Ci bardzo wdzięczna, bo zawsze interesują mnie Wasze weryfikacje i to, jak Wam się te energetyki manifestują. Ponadto w wyzwaniach też mogą być kwestie związane z domem, z nieruchomością i to się znowu różnie może materializować. Być może ktoś ma remont, być może u kogoś to sąsiad ma remont i jakoś te kwestie związane z domem, z nieruchomością mogą być po prostu problematyczne. Ta czwórka buław może też mówić o takim czasie odpoczynku, o jakichś wyjazdach, o jakichś city breakach i jakichś przyjęciach. Być może po prostu ten marzec w związku z tym, że będzie dosyć intensywny, jeżeli chodzi o obszar zawodowy, nie zostawi Wam zbyt wiele przestrzeni na takie przyjemności. Tak to, kochani, dla Was wygląda. Ja jak zawsze mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie i że te karty z Wami zarezonowały. Jeśli tak, to dajcie proszę łapkę w górę, zostawcie suba, napiszcie komentarz dla zasięgów, być może polećcie komuś ten kanał i te prognozy. Natomiast jeżeli woła Was prognoza indywidualna, jeżeli woła Was rozkład partnerski, jeżeli jesteście singlem i zastanawiacie się, co z tą miłością, to zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową www.paniodtarota.pl. Tam jest pełna oferta, jest też link do kontaktu, jeżeli chcielibyście uzgodnić konkretne pytanie. Tak to wygląda. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia. Cześć!